W istocie pomożemy człowiekowi, jak weźmiemy od niego. Mówimy o jedności przed zesłaniem Ducha Świętego, bo Duch jest Duchem jedności. I w sobotę zwróciłem uwagę na to, że to w jedności najbardziej się odpoczywa. Można na najbardziej wymarzone wakacje jechać i wrócić zmęczonym, jak nie było jedności wśród ekipy, która wyjechała, czy rodziny. A można nigdzie nie wyjechać, chodzić po plantach krakowskich i być wypoczętym tym, jak się ten czas na plantach spędziło. Jedność jest tak niesamowitą siłą, dlatego Jezus się o tą jedność tak bardzo modli. Jednością mówimy najpiękniejsze słowo do innych. Jednością najbardziej świadczymy o tym, że jest Ojciec, Syn i Duch Święty i że Bóg nas kocha. I powiedzieliśmy o tym, że pierwszy promień tego budowania chwały, przekazywania chwały, że właśnie przez to, że się przekazuje chwałę, daje się chwałę, mówiąc troszeczkę tak bardziej prosto, chwali się kogoś, tak się buduje jedność. Że chwała Boża będzie całą treścią wieczności. Druga odsłona dzisiaj, co znaczy dać chwałę komuś? Posłuchajcie z Ewangelii według świętego Jana, co mówi Jezus. Jezus powiedział do swoich uczniów: jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz jeszcze znieść nie możecie. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, to prowadzi was do całej prawdy, bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek słyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje. Dlatego powiedziałem, że z mojego weźmie i wam objawi. Jak przedstawia Jezus Ducha? Bardzo ciekawie, że Duch to jest ten, który bierze z Jezusa. Po prostu przyjdzie jakby nic od siebie, tylko będzie brał z Jezusa. A jeżeli Jezus już przedstawia siebie, to pokazuje, że On bierze z Ojca znowu. <laughs> Czyli bo jesteśmy jedno z Ojcem. Mam to, co Ojciec mi dał. Ja mówię tylko to, co Ojciec chce. Ile razy to w Ewangelii pada. No i to jest niezwykłe. Pochwalić kogoś, mówiąc tak bardzo prosto, ale dać też chwałę. A w ten sposób budować jedność oznacza również brać z kogoś.
My czasem myślimy, no jest tak, nie, że myślimy, że pomożemy komuś, że wielkie osiągnięcie poczynimy w życiu kogoś, jak mu udzielimy dobrej rady, jak go tam jakoś pocieszymy naszą mądrością, jak coś dla niego zrobimy, jeszcze kupimy. Pewnie, że tak. Ale ta druga strona może być bardzo zaniedbana, że w istocie pomożemy człowiekowi, jak weźmiemy od niego. Duch będzie brał z Jezusa, Jezus bierze z Ojca. I tak przedstawia Jezus Ducha. Będzie brał z mojego i wam dawał. Słuchajcie, jakim jest daniem chwały, pochwaleniem kogoś to, że na przykład zauważa jego jakieś mądre zachowanie, dobre słowo, które powiedział i ja to powiem. Ja to powiem. Słuchaj, to, co powiedziałeś, mnie buduje. Ja ci bardzo dziękuję. To, jak ty żyjesz, no, dla mnie jest przestrzenią wzrostu. I naprawdę są takie przestrzenie, gdzie ja ci naśladuję. I może bardzo osobiste wyznanie, ale chcę ci to powiedzieć. Biorę z kogoś, tak? Ale to również o tych przykładów można mnożyć naprawdę dużo, tak? Bardzo lubię słuchać osób, które gdzieś na przykład często cytują kogoś. Mówią, a mój przyjaciel to powiedział, mądre zdanie, a ten napisał w tej książce coś takiego, biorę z kogoś. Czyli jakby ciągle wskazuje na kogoś, tak? Piękne doświadczenie. Dalej patrząc jakoś, można, to jest przepiękne takie doświadczenie, kiedy mówimy w towarzystwie innych osób dobrze o kimś. Czyli znowu biorę z kogoś. Słuchajcie, przyjrzyjcie się w naszej wspólnocie temu człowiekowi. Nie? Warto się mu przyjrzeć, bo naprawdę, no, jak się poprzyglądamy, to możemy dużo skorzystać. Duża kultura, przepiękny rodzaj takiego taktu, kiedy spotyka się z innymi ludźmi. Kiedy w moim spotkaniu zwracam uwagę na kogoś, brać z kogoś. Nasze życie jest też wypełnione taką fascynacją, powiedział. Fascynacją drugim człowiekiem. Zwróćcie uwagę też na to, że w przestrzeni wiary to jest istotne. My nie mamy tego w modlitwie często, że chcemy zagadać Pana Boga. Dużo mam wam do powiedzenia, mówi dzisiaj Jezus, ale nie możecie tego znieść. Nie? Jezus nie jest jakoś, nie chce dużo mówić. My na modlitwie często chcemy zagadać Pana Boga, a im więcej zmówimy różańca, im więcej coś tam powiemy Panu Bogu, to lepiej, nie?
A jesteśmy zaproszeni do tego drugiego skrzydła, przypatrzeć się, brać z niego. To, co opowiedziałem kilka dni temu, że patrzeć się i patrzeć. Jakieś nawet jedno zdanie Ewangelii, patrzeć, smakować, czerpać, brać. Nie? Po to właśnie czytamy Ewangelię, żeby się przypatrzyć Mistrzowi. I przez to się oddaje chwałę. Bo mówię, Ty mnie budujesz. Twoje słowo mnie buduje, Twoje zachowanie mnie buduje, Twój sposób postępowania mnie buduje. Jak czasem prosta droga do oddania chwały i Bogu, i człowiekowi, a przez to znowu do jedności, do której zapraszam Was również tą ścieżką. Do zobaczenia w sobotę najbliższą, gdzie będzie trzecia ścieżka drogi jedności.